Pierwsza nagroda, Telefon Art. To jest taka kategoria, no właściwie każdy może sobie dzisiaj zrobić film telefonem komórkowym. Organizatorzy postanowili uwzględnić taką możliwość właśnie i zaprosili wszystkich, którzy posiadają takie urządzenia, telefony, iPhony, smartfony, tablety, do rywalizacji. Tę nagrodę wręczy Małgorzata Frymus ze Stowarzyszenia OFFicyna.
Zwycięzcą konkursu Telefon, Telefon Artu jest Barbara Madejska za film Pod ziemią.
Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.
Trzymamy się razem. Myślę, że tak zostanie.
Musi zostać.
No zawsze już. Że zawsze będziemy razem.
Nagrodę w tegorocznym konkursie zachodniopomorskich shortów otrzymuje film Do widzenia, a autorami tego filmu są pani Natalia Kierasińska i pan Artur Ettinger.
Nie wiem, no po prostu w ten sposób patrzę na, na, na twarze. <laughs> To jest twarz mojego najbliższego Jacentego.
Nagroda Nowej Ameryki, przyznawana przez Stowarzyszenie OFFicyna dla filmów najpełniej oddających profil festiwalu.
Furor w reżyserii Salome Lubarda.
Der zweite Film heißt Hybris.
He intentionally diminishes man's lifespan as a punishment for his carnal misbehavior. Aren't you afraid of the wrath of God if man all by himself undoes this command?
Trzeci film to Odchod na Korzę Petera Zakutańskiego.
Okrem pána Martona a ďalších pamätníkov, ktorých ešte uvidíte, som pre svoj film objavil týchto piatich Sabinovčanov.
Der vierte Film ist Arefi.
من محمد عارفی از ده سالگی دیگه مشغول به این کار شدم. ده سال که داشتم، الانم حدود پنجاه و هشت سالمه. جد بابا جدم چوپون بوده.
Kolejny to O rządach miłości Adeli Kaczmarek.
Słońce jakby się rodziło, wiesz, nie? Takie żółte światło coraz większe. Te słońce rozdzieliło się na dwa słońca, te dwa słońca na inne słońca i tak powstały gwiazdy galaktyki. No.
Und ein weiterer Film ist G L I Immaculati.
C'era una volta una città del nord, una città tranquilla.
Questa storia potrebbe cominciare così.
I siódmy to Rêve d'un pays éloigné Muriel Montini.
Konkurs polski, proszę Państwa, zapraszam na scenę członków jury, panią Dorotę Roszkowską, pana Marcina Koszałkę i pana Przemysława Lewandowskiego.
Może ja zacznę od wyróżnienia. Teresa Otulak za film Matter of State.
I teraz druga nagroda dla filmu Kiedy będę ptakiem w reżyserii Moniki Pawluczuk.
To jest główna nagroda finansowa Echo Scores, Maja Wolińska i John. I to jest teraz problem. This is a problem. Lidbre? Lid, Lidebre?
No.
Was, what, what is your name, sorry?
Leandro.
Ah, okay, sorry.
No problem.
Nagroda publiczności jest ufundowana przez Telewizję Polską, więc wręcza ją dyrektor, pani dyrektor oddziału szczecińskiego Telewizji Polskiej, pani Maria Bartczak.
Nagrodę publiczności i nagrodę prezesa Telewizji Polskiej otrzymuje pan Gregor Eppinger za film pod tytułem Cukperlen.
To wspaniała nagroda. Cukperlen dostał oczywiście pierwszą nagrodę w Wismar, później Grand Prix w Paryżu, ale nagroda publiczności jest tak żywa i piękna, że bardzo serdecznie dziękuję w imieniu całej naszej ekipy.
To znaczy nie możesz fukać, że a nie, ja tego nie zrobię, czy tam ja nie, nie tego, bo to nie jest moja robota, czy nie. Poproszę cię tak. Powiedz, dobrze, ja to dzisiaj zrobię, ale czego mam nie robić dzisiaj? W zamian, z, z uśmiechem na ustach, po prostu ten uśmiech niech się nigdy nie schodzi z buzi.
W konkursie europejskim jury obradowało w składzie Birgit Adżar, Cecilia Lidin i Kamil Kuskowski.
Jeżeli chodzi o werdykt jury, to w zasadzie obrady odbyły się dosyć szybko. Pewna zbieżność naszych typów pozwoliła nam dosyć szybko wyłonić nagrodzone filmy.
They keep expanding, and this is what I think is very interesting about documentary in the last maybe ten years. They keep crossing the border towards animation, experimental film, fiction film.
Nagroda za najbardziej poruszający film w wysokości dziesięć tysięcy złotych, ufundowana przez marszałka województwa zachodniopomorskiego, Wręczać tę nagrodę będzie, a przynajmniej może słowo powie na ten temat pan Krzysztof Barczyk, który reprezentuje Urząd Marszałkowski.
Szanowni Państwo, oczywiście chciałem przeprosić w imieniu marszałka, który nie może być dzisiaj z nami, bo jest w drodze do Brukseli, ale jeszcze niedawno rozmawialiśmy i prosił mnie, żebym bardzo serdecznie wszystkich pozdrowił i powiedział dwie rzeczy. Mam nadzieję, że tak jak wszyscy już wiedzą, symbolem Szczecina stała się nowa filharmonia. Tak samo mam nadzieję, że ten festiwal będzie największym wydarzeniem w Europie filmów dokumentalnych.
The prize goes to Salome by Irsa Rocker van Berg.
Kolejna nagroda to nagroda za najbardziej nowatorski język filmu dokumentalnego, ufundowana przez Polski Instytut Sztuki Filmowej.
The prize goes to Dream of a Distant Land, Rêve d'un pays éloigné by Muriel Montigny.
Uh, sorry, I was a bit confused before because I thought I was getting this one and it was a pack. <laughs> So I didn't understand that I was getting two prizes. So thank you very much, everybody.
Nagroda za najlepszy film badający granice filmu dokumentalnego to nagroda w wysokości piętnastu tysięcy złotych ufundowana przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
The prize goes to Blessed Be This Place by Carl Olsson.
Proszę Państwa, za nami siedem dni festiwalowych, ponad dwieście filmów, trzy tysiące widzów, mnóstwo emocji, wrażeń, doświadczeń, inspiracji. Myślę, że było warto być w Szczecinie na tym festiwalu. Dla miasta warto było być partnerem tego przedsięwzięcia. Chciałbym pogratulować wszystkim wyróżnionym, nagrodzonym, podziękować tym wszystkim, którzy zaangażowali się w ten festiwal, przysłali tutaj swoje firmy. Dziękuję jurorom za ciężką pracę, dziękuję naszym partnerom, którzy pomogli w tym festiwalu i przede wszystkim Oficynie za zaangażowanie i kolejny raz za naprawdę przygotowanie imprezy, w której warto było być. Dziękujemy Wam za obecność, dziękujemy za to wszystko, co przyniosły nam te festiwalowe dni. I dziękujemy Państwu, że byliście z nami.